Witajcie, moi drodzy. Widzę, że Wam się chyba podobają te filmy, które nagrywam gdzieś w międzyczasie z samochodu. Jest to dla mnie bardzo, bardzo dziwne, ponieważ ja sama nie lubię oglądać takich filmów. A widzę, że Wy lubicie zupełnie coś innego niż ja. Więc, moi drodzy, może jest coś, o czym chcielibyście, żebym Wam opowiedziała w czasie kolejnej podróży. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. A następnym razem, jak będę gdzieś jechała, to opowiem Wam o czymś, co Was interesuje, bo chyba mi się skończyły tematy <laughs> do rozmów, chociaż zawsze jakieś tam tematy się znajdą, ale może jest coś, o czym chcielibyście porozmawiać, a jest to jakiś dłuższy wywód, powiedzmy sobie właśnie na te 30-40 minut rozmowy, czy mojego gadania, mojego monologu. Więc czekam na komentarze pod filmem, dajcie znać, trzymajcie się. A, jeszcze Wam powiem, że tak, że będą te filmy jeszcze w zakresie totalnej biologii. Następny film, jaki przygotowuję, jestem w trakcie, to jest film o nerkach oraz o kwasicy moczanowej. Nie pamiętam, która pani o to prosiła, ale ten film się tworzy. Będą te filmy, tylko no w chwili obecnej, jak już wiecie, ja podjęłam pracę właśnie nad tym, żeby ten film DETOX zmienić, a ponieważ jest on bardzo długi, no i niestety ten program, z którego ja korzystam do obróbki wideo, no nie jest doskonały, wyrzuca mi bardzo dużo błędów i jak to powiedzieć, no on nie jest za bardzo przystosowany do obsługi aż tak długich filmów o tak dużym rozmiarze, w związku z czym no, wynikają z tego tytułu pewne komplikacje. Niektóre rzeczy muszę po prostu zrobić kilka razy, ale jak tylko zrobię ten film DETOX, no to biorę się za część kolejnych tych Waszych próśb odnośnie totalnej biologii. Następny film będzie o nerkach. Przepraszam, ale nie pamiętam, kto o to prosił. Potem tam mamy jeszcze chyba dwa czy trzy filmy na zamówienie. No i moi drodzy, jeśli Wy chcielibyście właśnie, żebym nagrała dla Was jakiś film w zakresie totalnej biologii na temat Waszej choroby, czy po prostu jakiegoś tematu, który Was interesuje, tak? Bo przypominam tutaj, że w totalnej biologii nie mówimy, moi drodzy, o leczeniu z punktu widzenia takiego fizycznego, więc ani medycyna ortomolekularna, ani tym bardziej ziołolecznictwo, to nie o to chodzi. Totalna biologia rozpatruje różnego rodzaju dolegliwości i choroby przez pryzmat naszych doświadczeń życiowych i konfliktów biologicznych, czyli była kiedyś w naszym życiu jakaś sytuacja stresująca, coś, z czym my wewnętrznie się nie zgadzamy, jakieś przeżycie, które było dla nas traumatyczne, no i przez to po jakimś czasie w wyniku tego konfliktu następuje choroba. Na przykład mogą to być jakieś problemy czy z gardłem, czy na poziomie płuc, astma, alergia, no różnego rodzaju problemy mogą występować. Natomiast to właśnie totalna biologia odnosi to do różnego rodzaju konfliktów, czy na przykład właśnie konflikty związane z nerkami i z tą kwasicą moczową. To jest również coś jakby, co ma podłoże przewlekłego stresu u danej osoby. Więc ja ten temat rozwinę po prostu w tym filmie, w którym szczegółowo będę te nerki i kwasicę moczanową omawiać. Myślę, że Was to zainteresuje. Zresztą nerki to jest taki temat, który mnie w ogóle bardzo interesuje. No i na temat nerek też macie dwa filmy, które dla Was nakręciłam z taką ogromną ilością wiedzy na temat nerek. Nerki są bardzo ważnym organem, no a niestety nasza medycyna te nerki bardzo mocno pomija. Natomiast medycyna chińska jest medycyną, która ma no kilka ładnych tysięcy lat, w związku z czym oni wiedzą, co robią i wiedzą, czego ludzki organizm potrzebuje do tego, aby funkcjonować w zdrowiu. W związku z czym ja mam do tej medycyny chińskiej zaufanie i wiem, że już ja to sprawdziłam po prostu na sobie, na samej sobie, że ten aspekt medycyny chińskiej w odniesieniu do funkcjonowania naszego organizmu to jest 100% trafności, to jest 100% trafności, jeśli chodzi o diagnozę i leczenie. Jakby drugim elementem, bo wspominałam Wam też, że jeśli my podchodzimy do leczenia na poziomie fizycznym, to trzeba pracować z tym aspektem psychicznym i emocjonalnym, dlatego że on ma niezwykle ważne znaczenie w naszym zdrowieniu. I teraz ten aspekt totalnej biologii pięknie rozwiązuje konflikty wewnętrzne, bo też pamiętajmy, że to, że my sobie rozwiążemy konflikt wewnętrzny czy konflikt biologiczny, że dojdziemy do tego, która sytuacja na przykład odebrała nam poczucie własnej wartości, to jest tylko jeden aspekt. No a nie ukrywajmy, takich sytuacji, które nam odbierają poczucie własnej wartości, na przykład, to jest przykład, mogło być wiele. Na przestrzeni tych iluś 10 lat mogło nas spotkać wiele sytuacji z różnymi osobami, które nam odebrały to poczucie własnej wartości, a my na przykład dotrzemy do jednej czy do dwóch. Więc tutaj ten konflikt nie do końca po prostu jest naraz załatwiony. Z drugiej strony, jeśli ciało jest w totalnej destrukcji, jeśli mówimy tutaj na przykład w aspekcie nerek, to jeśli chodzi o tą regenerację i leczenie nerek, to tak wiele aspektów trzeba wziąć pod uwagę, że tymi nerkami trzeba się zająć naprawdę jak małymi dziećmi. Ja Was zachęcam do tego, abyście się zapoznali z tymi filmami, które ja stworzyłam. Macie informacje o tych filmach w opisie pod wszystkimi, no pod niektórymi, pod większością filmów, bo jeśli to są stare filmy, to nie ma informacji o tych filmach o nerkach, natomiast jeśli nie są stare, to no powiedzmy te takie tam sprzed kilku miesięcy, to są te linki. To są te no i linki, i informacje, i wszystko tam macie opisane po prostu, no tak to ujmijmy. Więc ten temat samych nerek jest niezwykle skomplikowany. No i moi drodzy, jeśli chodzi o nerki, to zawsze, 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 zawsze wszystkie problemy z kośćmi to są problemy o podłożu nerek. Niestety, to nerki odpowiadają za produkcję szpiku, kości, krwi. Jest to niezwykłe. I teraz, moi drodzy, jeśli macie dzieci i te dzieci cierpią z powodu bólu kończyn i to lekarze nazywają, że to jest ból wzrostowy, tym dzieciom trzeba ratować nerki, moi drodzy. Takie dzieci, które cierpią z powodu tego, że kości im rosną, to nie są zdrowe dzieci. Tym dzieciom trzeba wprowadzić odpowiedni sposób odżywiania i najlepiej leczenie medycyną chińską, dlatego że Chińczycy wiedzą, w jaki sposób przygotowywać różne preparaty ziołowe. Te preparaty nie są dostępne tak normalnie po prostu dla ludzi. Natomiast dlatego, że one muszą być dobrane po prostu przez terapeutę medycyny chińskiej, ale oni te wszystkie receptury przyrządzają w taki sposób, żeby one działały na cały organizm, ale żeby jakby większość tej energii była dokładnie w tym narządzie, w którym po prostu tej energii brakuje. Oj, widzę, że się tutaj znowu rozpisaliście. W każdym razie, moi drodzy, wiem, że jest wiele dzieci, które cierpią z tak zwanych bóli wzrostowych, z powodu tak zwanych bóli wzrostowych, ale to nie są bóle wzrostowe. To są już problemy tych dzieci na poziomie po prostu uszkodzenia żywiołu wody, czyli nerki, pęcherz moczowy. I to trzeba ratować, dlatego że to w przyszłości przyniesie ogromną destrukcję w zdrowiu tych małych ludzi. Najlepiej takiemu dziecku jest sprawdzić najpierw słabe i mocne strony organizmu, żeby wiedzieć, czy to nie jest już jakiś konstytucyjny problem i do tego po prostu zastosować odpowiednie leczenie ziołami. Wtedy tym dzieciom przejdą te bóle wzrostowe i tak można zastymulować funkcjonowanie organizmu, żeby ten szpik, krew i wszystkie płyny wewnętrzne wytwarzały się prawidłowo i wtedy to dziecko nie będzie cierpiało. Więc im szybciej zajmiemy się takim problemem, tym mniej jakby problemów zdrowotnych będą miały te dzieci, bo pamiętajcie, że dzieci, które dziś cierpią na problemy bóli wzrostowych, w przyszłości będą pacjentami klinik psychiatrycznych, ponieważ nie będą radziły sobie z depresją. Te bóle kostne to jest taki przedsmak tych problemów, które te dzieci dopiero będą miały, jak zaczną dorastać, jak zaczną im szaleć hormony. Jest to niezwykle, niezwykle niebezpieczne i moim zdaniem no, takim bardzo odpowiedzialnym postępowaniem jest właśnie to, żeby się tymi dziećmi zająć jeszcze wtedy, kiedy one są małe i kiedy ten organizm ma taką wzmożoną możliwość do regeneracji i do tego, żeby różnego rodzaju jakieś nieprawidłowości bardzo szybko móc zniwelować. Oczywiście decyzję pozostawiam, moi drodzy, Wam. Miałam nagrać tylko minutowe wideo, a już gadam 10 minut. Więc decyzję na ten temat pozostawiam Wam, ale naprawdę zwróćcie uwagę na swoje dzieci, jeśli one cierpią właśnie na te bóle wzrostowe, bo te bóle wzrostowe to jest tylko objaw czubka góry lodowej i problemów, jakie te dzieci mają same z sobą i jakie będą miały w przyszłości, jeśli z tym problemem rodzice nie zaczną nic robić. I ja sama, ja Wam to mówię z doświadczenia, dlatego że ja sama wiem, co działo się ze mną w dzieciństwie, ale moi rodzice nie wiedzieli o tym, że można coś takiego leczyć, że medycyna chińska leczy takie dolegliwości, że medycyna chińska to tłumaczy, skąd takie dolegliwości się biorą. Moi rodzice nie mieli o tym pojęcia, zresztą nawet jeśli moja babcia leczyła swoje dzieci ziołami, no to potem moja mama uważała wszystko za zielsko. To były takie czasy, gdzie bezgranicznie ludzie ufali lekarzom i dopiero na przestrzeni lat okazało się, że no w chwili obecnej no, medycyna to jest po prostu zło i historia po prostu lubi się powtarzać. Już na początku XIX wieku były takie sytuacje, gdzie medycyna bardzo mocno straciła jakby na tej swojej reputacji całej. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że być może o tym nie wiecie, ale kiedyś pójście do lekarza kojarzyło się z tym, że wyjdziesz od niego niepoczytalny. Dlaczego? Ano dlatego, że lekarze leczyli, w cudzysłowie oczywiście, leczyli ludzi rtęcią. I teraz w momencie, kiedy taki osobnik poszedł do lekarza i dostał do wypicia rtęć, wychodził jeszcze bardziej chory niż przyszedł do niego, często niepełnosprawny, niezdolny do funkcjonowania, a pamiętajmy, że ci ludzie potrzebowali siły fizycznej i dobrego stanu zdrowia do tego, aby pracować w polu, tak?
Kiedyś głównie ludzie utrzymywali się z uprawy ziemi. Więc jeśli tacy ludzie zaobserwowali jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, wychodzi od lekarza i jest niepełnosprawny do końca życia albo po prostu po krótkim czasie, po takiej wizycie umiera, no to medycyna zyskała bardzo złą sławę i ludzie w końcu wrócili do korzeni i zaczęli leczyć się po prostu naturalnie i wtedy byli zdrowi. Proszę zwrócić uwagę na to, co dzieje się w chwili obecnej w medycynie. Przecież teraz bycie w białym fartuchu to jest po prostu wstyd. I no to jest po prostu wstyd, moi drodzy. Dlaczego? Dlatego, że jeśli kimś takim jesteś, to znaczy, że jesteś mordercą w białych rękawiczkach. Przecież co teraz ci ludzie wyczyniają? Co, przecież no, to, co było wcześniej z rtęcią, która... Ach, się rozdzwoniliście. To, co było wcześniej z rtęcią, która była podawana dorosłym ludziom, która uszkadzała im zdrowie, to teraz jest pompowane w nasze nowonarodzone dzieci. Tylko teraz to jest, moi drodzy, bardziej perfidne, bo o ile u dorosłego człowieka od razu było widać skutki zdrowotne podania tej rtęci, o tyle im szybciej się zaszprycuje nasze dzieci, dlatego się szprycuje już noworodki, tym rodzice nie będą wiedzieli, do jakiej destrukcji zdrowotnej u tego dziecka doszło. Tak to jest chytrze i podstępnie rozwiązane. Natomiast potem, jak dziecko już choruje, bo to jest robione w taki sposób, że jeśli się na to nie zgodzisz, to masz problemy prawne, ale jak się zgodzisz i twoje dziecko choruje, to zostajesz na lodzie z tym niepełnosprawnym dzieckiem. Najgorsze jest to, że bardzo wiele osób nie jest w ogóle świadomych tego, że ich choroby, ich dzieci są wywołane przez te szpryce, które ten dzieciak dostał w szpitalu. Przecież jeśli chodzi o moje dziecko, to ono też zostało uszkodzone. I co? I ja zostałam z tym wszystkim sama. Przecież ja muszę po prostu walczyć o to, żeby moje dziecko jadło odpowiednie pożywienie, bo w przeciwnym razie te toksyny, które są w jego organizmie, które jest bardzo trudno z niego wydostać, on wcześniej był za mały, żeby stosować tego typu terapię, dopiero teraz dorósł na tyle, że można byłoby po prostu z tym podziałać, ale to jest walka o to, nie jedz tego, nie jedz tamtego, to dziecko się czuje po prostu niepełnowartościowe, bo nie może zjeść tego, co koledzy, a w momencie, kiedy ja mu pozwolę jeść to, co koledzy i to, co wszyscy, to to dziecko po prostu nie jest w stanie funkcjonować i myśleć. To nie jest naturalny bieg rzeczy. To dziecko się urodziło zdrowe. To dziecko było zdrowe, dopóki drugiego dnia nie zabrali go na szprycowanie. Od tamtej pory się zaczął problem. I ten problem się pogłębiał i pogłębiał i pogłębiał do końca pierwszego roku życia, czyli dopóki to dziecko dostawało kolejne szpryce.
Idąc z nim do szpitala, bo my po każdej szprycy trafialiśmy po prostu do szpitala na SOR, pierwsze co słyszeliśmy, to nie jest od tego. Ja jeszcze nic nie zdążyłam powiedzieć, kompletnie nic. Na 100% to nie jest od tego, więc moi drodzy, teraz medycyna kojarzy się po prostu z uszkadzaniem ludzi. Oczywiście są tam jacyś trochę lepsi lekarze, którzy rzeczywiście się starają pomóc tym ludziom. Są lekarze rodzinni, którzy po prostu robią co mogą dla ludzi, tak? Mają związane ręce, bo jeśli się wychylą ponad procedury, no to wtedy już ich izba lekarska nie uchroni w razie czego. Natomiast ja z doświadczenia wiem, że są też tacy lekarze, którzy wiedzą o tym, jakim bagnem jest medycyna i wiedzą o tym, że tak naprawdę leczy tylko matka natura. Więc jeśli spotkamy takiego lekarza i mu powiemy: panie doktorze, ja nie mogę iść do pracy, jestem chora, ale się będę leczyć na własną rękę naturalnie, pan mi da tylko zwolnienie, on wypisze recepty, każe wam to wykupić, bo to teraz wszystko jest w systemie i wy siedzicie tydzień, dwa w domu i się leczycie naturalnie, bo pamiętajmy o tym, że choroba to jest nic innego jak objaw zdrowienia organizmu. My powinniśmy się cieszyć, jak jesteśmy chorzy, bo to znaczy, że te drogi ewakuacyjne się odblokowały i organizm wydala z siebie różnego rodzaju toksyny. Okej, no powinniśmy się wspomagać ziołami, jakimiś naturalnymi preparatami, czy chociażby homeopatią, żeby sobie pomóc. Powiem Wam, że dla mnie homeopatia jest rewelacyjna. Te leki homeopatyczne, niektóre złożone są tak przygotowane. Ja już Wam opowiadałam o tej mojej anginie. Gdybym zastosowała wtedy antybiotyk, to wyobraźcie sobie, że antybiotyk ściągnąłby mi stan zapalny, ale cała ta ropa, bakterie i to wszystko zostałoby wewnątrz mnie. Z racji tego, że zastosowałam świetny homeopatyczny preparat złożony, który możecie poznać po prostu w homeopatycznej apteczce. W tej apteczce homeopatycznej ja podaję Wam rozwiązania na różne choroby, dolegliwości, katarki, rozwolnienia i tam nie wiadomo, co się jeszcze mogłoby wydarzyć w rodzinie. Więc to jest taki SOS, że jak sobie to kupicie, to na każdą chorobę, przypadłość, na taką nagłą macie po prostu rozwiązanie. To dodatkowo ja Wam tam podaję nazwę takiego świetnego preparatu złożonego, który działa naprawdę. Ja to mówię z całym przekonaniem i z doświadczenia. To działa lepiej niż antybiotyk. Moi drodzy, ten preparat tak wyciąga niesamowicie tą chorobę. On dosłownie sprawił, że ta cała ropa w sposób przyspieszony ze mnie wyszła.
Przez 3 dni plułam ropą zieloną, żółtą, nie mogłam, naprawdę nie miałam siły, żeby wstać z łóżka, nie mogłam też mówić, bo to było zapalenie krtani, więc ja nie mogłam w ogóle głosu z siebie wydobyć, ale ten preparat wszystko tak wyciągnął, to wyleciało i z zatok, z nosa, z gardła, po prostu tylko z uszu mi nie leciała ta ropa. A szkoda, bo może stamtąd też coś by po prostu mogło wylecieć, ale to wszystko jest tak naprawdę połączone, więc to, co wychodzi nosem, to tak naprawdę też odciąża uszy. Ale ten preparat wyciągnął ze mnie po prostu te zalegające wydzieliny. A wyciągnięcie i sprawienie, żeby to szybciej wyropiało, żeby szybciej się skończyła ta infekcja, jest o tyle dla nas korzystne, że moi drodzy, my się pozbywamy zarówno tych zalegających toksyn, jak i choroby. To jest prawidłowe działanie i my w taki sposób powinniśmy podchodzić do choroby. Nie zatrzymywać objawy. Proszę zwróćcie uwagę na to, że zatrzymywanie objawów skutkuje tym, że wy coraz częściej po prostu chorujecie i coraz częściej musicie te objawy zahamowywać. Więc to, że wy na przykład przyjmujecie duże dawki jakichś tam witamin i nie chorujecie, to też nie jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że to znaczy, że organizm ma zablokowaną możliwość wyrzucania toksyn, a my te toksyny przyjmujemy z pożywienia, z powietrza, na przykład z wody, która jest chlorowana. I teraz, kiedy to z nas nie wychodzi, a najczęściej to musi wyjść właśnie pod postacią stanu zapalnego. Kiedy to z nas w ogóle nie wychodzi, to tu trzeba byłoby się zastanawiać nad tym, co jest nie tak z moim organizmem, że on nie jest w stanie się oczyszczać, bo to jest normalne, że każdy powinien raz w roku być po prostu chory. Po to, żeby ten nadmiar wydzieliny, śluzów, ropy, ta ropa jest niczym innym jak pracą po prostu bakterii, które przerabiając toksyny i szczątki pasożytów, wirusów i innych bakterii, tudzież również grzybów, wyprowadzają w taki sposób to wszystko z naszego organizmu. Więc moi drodzy, przeziębienie jest po to, żebyśmy my zaopatrzyli się w odpowiednie środki i preparaty, które umożliwią wyrzucenie toksyn. A lekarz jest nam potrzebny do tego, żeby nam wypisał zwolnienie, żebyśmy przez tydzień czy dwa mogli się wychorować i dojść do siebie. Tak to powinno po prostu przebiegać i wyglądać, aby nasz organizm z tego przeziębienia czerpał same korzyści. Tak czy inaczej, na przykład przy takiej anginie i zapaleniu krtani, jakie ja miałam, i tak musiałabym być tydzień na zwolnieniu, i tak musiałabym jakby ten tydzień odchorować i pewnie nie czułabym się po prostu wcale dobrze. Natomiast tutaj minęły 3 dni i to było jak ręką odjął. Nagle po prostu obudziłam się kolejnego czwartego dnia i już byłam zdrowa. No to, moi drodzy, antybiotyk tak nie działa. Przede wszystkim nie zniszczyłam sobie flory bakteryjnej. Wręcz przeciwnie, mój organizm się wzmocnił, bo homeopatia po prostu stymuluje takie, no, te nasze wewnętrzne siły organizmu. To jest po prostu terapia taka bodźcowa, energetyczna. Jest to dla mnie, jest to po prostu niesamowite. Jeśli to dobrze zastosujemy, to możemy bardzo dużo zrobić dla siebie i dla naszych dzieci. Dlatego stąd, moi drodzy, ja stworzyłam no, dosyć sporą ilość tych poradników homeopatycznych. One są dostępne na moim Allegro. Macie do tego link w opisie. Jeśli chcecie apteczkę homeopatyczną, no to tam zamieszczę po prostu też linka w opisie, ale warto, chociaż jak już będziecie mieli apteczkę homeopatyczną, to tam na większość dolegliwości macie po prostu podane rozwiązania, więc już nie jest Wam potrzebna żadna inna tak naprawdę, żaden inny poradnik homeopatyczny. No tak, no bo w tej apteczce homeopatycznej to tam jest po prostu dla każdego coś dobrego. Warto sobie poczytać po prostu opis tej apteczki, no bo tam no to taki jest kombajn po prostu do wszystkiego, tak, żeby nawet, moi drodzy, jak jedziecie gdzieś na wakacje, to czasami jest tak, że leków nie można przewozić, ale homeopatię zawsze można ze sobą zabrać, tak, do walizki. Nawet można ją mieć przy sobie w samolocie, nie ma z tym żadnego problemu, bo to są malutkie fioleczki, które możecie przewozić. Więc gdyby się okazało, że nawet dziecko po prostu ma jakąś chorobę lokomocyjną, wymiotuje, czy coś się dzieje, czy jest niespokojne, podajecie kulki homeopatyczne, jest spokój, nie ma żadnych histerii, te dzieci nie wrzeszczą, no bo wiadomo, dlaczego dzieci krzyczą w samolocie, no dlatego, że się zmienia ciśnienie i o ile dorośli są w stanie to jakoś po prostu przeżyć, o tyle dzieci odczuwają to kilka razy mocniej, więc my nie wiemy, w jaki sposób dziecko odczuwa tą zmianę ciśnienia. My sobie możemy tylko wyobrazić, że to, co my czujemy, dziecko odczuwa kilka razy, kilka, kilkanaście razy bardziej. Dlatego te dzieci tak krzyczą i płaczą w samolocie, umilając ludziom po prostu podróż. A wystarczyłoby im podać leki homeopatyczne i to dziecko po prostu samo by nie odczuwało tego aż tak, no i byłoby po prostu spokojniejsze, nie krzyczałoby, więc jakby ono by się czuło lepiej, no i przede wszystkim ta podróż minęłaby lepiej dla wszystkich podróżnych, no i przede wszystkim dla tych rodziców, którzy sami nie wiedzą, co mają z tymi dziećmi zrobić.
No bo rodzice też nie wiedzą, co się dzieje z tymi dziećmi. Dziecko nie wie, co się z nim dzieje, a rodzice nie wiedzą, co mają zrobić z tym dzieckiem, żeby po prostu to dziecko nie krzyczało, więc to jest takie błędne koło. A wystarczyłoby takiemu dziecku podać po prostu lek homeopatyczny i nie byłoby żadnego problemu. Podobnie jakieś zmiany strefy czasowej, gdzie mamy problemy ze snem, no homeopatia potrafi pomóc w bardzo wielu, w bardzo wielu sytuacjach, więc dla mnie jest to najlepsza metoda leczenia człowieka. Jedna z najlepszych, bo zioło, to wiecie, zależy, co my chcemy osiągnąć, może tak Wam to powiem, bo ziołolecznictwo jest też genialne, tylko chodzi mi o to, że homeopatia się doskonale sprawdza tam, gdzie musimy szybko zareagować i mieć szybko efekt, już teraz natychmiast, czyli dziecko jest chore, ma gorączkę, podajemy lek homeopatyczny, rano wypad do przedszkola, a my do pracy, tak? Natomiast gdybyśmy chcieli taki efekt osiągnąć ziołami, no to sorry, nie dałoby się, bo zioła by to dziecko rozebrały, to dziecko by się zaczęło pocić, ta temperatura by spadła, ale dziecko i tak byłoby chore, więc to jakby nie tędy droga. Ale jak zastosujemy homeopatię, no to postawimy to dziecko i siebie raz, dwa, trzy, cztery na nogi. Natomiast jeśli mówimy o leczeniu jakichś takich chorób przewlekłych, no to jak najbardziej ziołolecznictwo, ale wtedy to też leczymy jakby no dłużej, tak? No bo to jakby proces leczniczy rozkłada się w czasie, tak to możemy po prostu określić, tak? Natomiast jeśli potem dochodzimy, sprawdzamy sobie słabe i mocne strony organizmu i widzimy niedomagania konstytucyjne, no to wtedy sobie wprowadzamy preparaty medycyny chińskiej po to, aby uzupełniać te niedobory tam, gdzie ich po prostu nie ma. Możemy to zrobić z jednej strony pożywieniem, trochę możemy polskimi ziołami, ale jak nam się nie chce już bawić z zaparzaniem tych